Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku gramy w Minecraft. E, to nie będzie taki po prostu maj, będzie taki po prostu, jakbyście nie widzieli, to tu jest napisane kilofy. Stworzyłem sobie przed chwilą minimapkę. Pod tym filmem będzie yy, ziarno. Kilofik. Moja platforma to pff, mm. Jeden. Drugie. Tu. Ja kopię diaksy. Właśnie. Później to sobie naprawię. Tylko ci, którzy oglądają to. Okej. Nie pokażę wam, jak ginę, tylko... O, nie chcę... Pop, pop. To jest to dobre. Emerald. Nie wiem, czy to się zbierze. Okej. Trudno, niech będzie tak. Ja kopię diaksy. O. Teraz jest wajcha tu. Czekaj, ja już tam... To ta, to ta wajcha, tak, to ta wajcha, bam. Ta, jakbyście tam spadli. O, ja to mi zrobię głębsze, tak, zrobiłem tam głębsze. Nie dałeś się nabrać. Okej, to już jest końcówka mapki. Raz tu żelazo. Złap się, złapało się. Dwie rudy złota. Ja kopię diaksy. Albo po prostu postawię jedno. Bam. O, super. Lepsze. Tutaj ruda złota. No, tak naprawdę tu ma być napisane co innego. S, K, O, N, Czy, Y, U, E, S, Enter. Dan. Podejdę wam bliżej. Okej. Pokazać wam, jak mój skin.